Siemanko, cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale na moim kanale.
Mordo, o kurwa!
Dzisiaj odwiedzamy sklepy wędkarskie poza granicami Polski. Marcin, jak myślisz?
Ten sklep jest niezły.
Tak?
Niezły jest, chodź.
No to idziemy. Jesteśmy w Finlandii, wchodzimy do pierwszego sklepu wędkarskiego, akurat mamy go po drodze. No i oto, taki oto sklepik. Nie wiem, jak się to czyta, ale możecie sobie wpisać. Mogę wam wrzucić w opisie pineskę. No i wpadamy. Także zaczynamy. A, przepraszam, zapomniałem. Kto nie subskrybuje kanału, ten od razu klika sobie subik, dzwoneczek i mam nadzieję, że będzie wam się takie coś podobało, bo nie każdy jest w stanie zobaczyć po prostu, jak wyglądają sklepy za granicami naszej kochanej Polski. Także zaczynamy za trzy, dwa, jeden.
Brawo ja! Wieku, to jest raj.
Co tutaj jest?
To jest raj.
No dobra, no to wjeżdżamy. Wjeżdżamy.
Wow!
Ale wielki.
Wow!
No wielki. Spory sklepik. Jest sporo tego tematów. Także widzowie, jazda z tematem.
Kurde.
Ale powiem ci tak, o, jakieś wiżyny, ale tutaj tak, tutaj są chyba dział jest taki yy, jakiś odzieżowy albo muchowy bardziej, muchowy.
Odzieżowy. Szukamy Simsa jakiegoś fajnego.
Tutaj jest muchowy, ale ja idę na spinning, stary. Ja idę na spinning, bo to jest bez sensu, ale i tak sobie obejdziemy to wszystko. Taką czapeczkę. Te muchowe rzeczy to mi się podobają ogólnie. Podobają mi się, ale może pięć dyszek taka czapeczka. Mm, dużo, dużo, dużo. Ale spokojnie, spokojnie. Co my tu mamy? Gatora, no. Ja tak, ja potrzebuję Gatora gumy. Kupię sobie. Także jestem w szoku, widzowie, w szoku. O, bardzo podobne przynęty do Angry Pikesów. Takie podobne. Ty, Marcin, zobacz, patrz. Co ci to przypomina?
Przypomina mi to brak mojej wypłaty.
<laughs> Co ci to przypomina? No?
Angry Pikesa?
Angry Pikesa.
No.
Ale bardzo podobne. W sensie dla mnie to jest...
Podobne, no. Tak, do tej jaskółki, no.
Dla mnie to jest podobne. Wrócę może do tego, zobaczę. Eee, co tutaj jest? jedenaście euro, pięćdziesiąt gram. O, tak to się nazywa. No, powiem wam, że sztos. To, co widzicie, to, co teraz widzicie, a to w porównaniu to, co zobaczycie w yy, sklepie wędkarskim, w którym byliśmy w Estonii, to jest zupełnie coś innego.
Wysyłajcie donaty na gumy.
Ale tutaj mamy jaskółki. Ulala.
Ulala. dziewięć euro. Dzwonię zaraz do Mikusia. Pytam się, czy coś on chce.
To?
Sewro.
Sewro.
Ale to może jest Sewro.
To może jest Sewro, no.
A to jest Sewro.
To jest Sewro, no.
To jest Sewro.
Sewro.
Albo, no nie wiem.
Sewro. Jest napisane Sewro, zobacz. To jest Sewro.
O, Sewro, Custom Bite.
Pisz.
O, proszę bardzo, czyli Polska za granicą jednak coś tam ogarnia, jeżeli chodzi o wędkarskie rzeczy. Nie no, ja głupieję, po prostu nie wiem, o co chodzi. My tutaj spędzimy godzinę czasu.
Więcej. To ci gwarantuję, że więcej.
Więcej mówisz? O, Marcin, są gatory. Widziałeś? Są gumy Gator. Coś sobie może wybiorę. Mordo, ja nie mogę tu być.
Nie, weź mnie wyprowadź. Nie, no to jest młyn taki.
Ja nie mogę tu być. Ja bym tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy sobie kupił, a jestem na samym początku. Na samym początku.
Ile tylko mam? Starczą, nie?
O, elegancko. Takie wystarczą. Strike Pro. Wielka ścianka Strike Pro. Ej, dobra, ja zgłupiałem, widzowie.
Hornety w jakich kolorach?
A co to jest? To jest jakieś, co to jest?
Salmiak.
No, salmiak to wiem, ale nie ma takiego?
W Polsce nie ma takich kolorów, no.
Dla, to dlaczego nie ma?
Ach, właśnie, dlaczego?
To ty jako fan Salmo to sobie coś kupisz chyba, co? <laughs> Ej, zgłupiałem. Spinmat, proszę bardzo. Spinmadziki są.
Zobacz, odrapali chatterbaity jakie zajebiste.
Ja nigdy nie łowiłem na chatterbajty.
Nie?
Nie. A normalnie dajesz tutaj ten? Jaką główkę da, jaką gumę da, gumę, gumę, jaką gumę dajesz?
Turniej normalna guma może być trzy cala, nie wiem, podhaczek tam dwa i pół.
Na przykład K T H możesz sobie dać?
Spokojnie, spokojnie.
Nie no, ja za, wydam za dużo pieniędzy. Wydam za dużo pieniędzy. Yeah. To są jakieś takie tematy. Ciężko się oprzeć, naprawdę ciężko się oprzeć, tym bardziej jak ja jestem taki trochę no fanatykiem wędkarstwa. Czyli naprawdę lubię mieć bardzo dużo rzeczy. Ja. Zobaczcie. Takie oto gumeczki. Jaskółeczki. Prawie byłyby, ale nie są. O, raczki. Raczki jakieś różnego rodzaju, mniejsze, większe. Także tutaj jest naprawdę wybór.
Ja sobie to poobczajam, bo to jest niesamowite.
Patrz, ile Miras Mouse.
Miras Mouse. Tak, ale Miras Mouse miałem w tym, jak pracowałem w Plecionie, to miałem.
Człowiek.
O, takiego mieliśmy. Takiego mieliśmy na milion procent.
O, w Polsce bardzo poszukiwana przynęta. Niedostępna prawie nigdzie.
Teraz jest niedostępna. I ja teraz mogę sobie, ogólnie rzecz biorąc, wyślę swojemu braciakowi ciotecznemu, Krzyśkowi, bo on jest bardzo taki, że tak powiem, jeżeli chodzi o te przynęty, taki wiecie, fajnie, dużo łowi na nie, więc mu wyślę je.
Niedostępna nigdzie.
Yy, więc sobie cykniemy fotkę. Widzowie, znalazłem czapki i wiecie o tym, wiecie o tym, że ja uwielbiam czapki. Mam tych czapek bardzo dużo i są tu czapkę, czapki Patagonii. dwadzieścia pięć euro. Ale super, biorę je. Biorę jakąś sobie. Dobrze mi? Siedzi? Nie siedzi. Nie siedzi. Mikado! Czapeczka Mikado. I zobaczcie. Powiem wam tak, zespoileruję wam, ale jest to kolejna czapa od Mikado. W sensie kolejna czapa, no czapa w innym sklepie, ale znowu jest to Mikado, więc to pokazuje, że jednak jest to rozpoznawalna firma i to na świecie, no bo kurczę, bez sensu nie wchodzą sobie w to wszystko. No i widzowie, wziąłem sobie czapeczkę, ale wszystko wam pokażę na sam koniec. Są pikszady na promocji. Wszystko trzeba przeliczać sobie, bo trzeba zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Ale ten kolor to jest super, o ten. Już mi wpadł od razu w oko. Oh yeah. Wiesz, ile by tu Mikuś zostawił pieniędzy?
A tu...
Od groma. Od groma i ciut, ciut.
Ole kolorek.
Mam podobny, mam podobny.
Masz?
Bardzo podobny mam, no. Jakieś tu rękodzieła. O, po jedenaście eurosów. Pyk, pyk. Kozak, kozak. Wędek troszeczkę jest tutaj też. Ale powiem wam tak. Ogólnie regałów, jeżeli chodzi o same, ale to same przynęty, jest od groma. Od groma. Także zobaczcie wszystko. Proreksy. Cyk. Petarda, petarda. Abu Garcia. No nie mogło tego zabraknąć na pewno w tym sklepie. Ostro, ostro. No i Mikatko. Mikatko. Mikado jest wszędzie. To już wiemy, bo w poprzednim sklepie, w którym byliśmy, te Mikado po prostu było. Muszę jakąś sobie przynętę na farta kupić, wiesz?
Jakąś szczupakową, kurczę. Ale tego jest tyle tu, że ja nie wiem.
No, właśnie to jest tak.
Ja nie wiem co. Ale ogólnie chyba jakiegoś takiego właśnie handmade'a wezmę. Po prostu, na farta. Może sieknę coś, chatterbajty. Nigdy na to nie łowiłem. Nice. Firma albo Nias, nie wiem jak to się czyta. Jak to się czyta, Rafał?
Nice, nice.
Nice, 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 nice. No, tutaj to nic nie ma, tu przypony to mnie nie interere. O, jakieś rękodzieła. Pozamykane to wszystko.
To jest jakaś masa.
Ale sklep, powiem wam widzowie, no ja nie wiem. Ja w takim sklepie nigdy nie byłem. Jerry jakieś takie. Wiecie o co chodzi. To jest... Ciężko jest to naprawdę wam opisać i pokazać wam w całości, ale to jest naprawdę przeogromny sklep. Byłem w sklepach wędkarskich w Polsce. Mówię o Polsce. I żaden sklep na mnie nie zrobił takiego wrażenia. Pracowałem w, w Plecionie, który jest naprawdę bardzo dużym sklepem wędkarskim w Polsce. I według mnie jest sporo takich rzeczy w Plecionie, które naprawdę może się pochwalić i... Ale to, co tutaj jest, to jest... Ja, to jest nie do opisania, naprawdę. Zobaczcie, ja cały czas chodzę w jakichś gumach. Tutaj jakieś rapale, gumy rapala. Nie wiedziałem w ogóle, że takie coś istnieje w ogóle. Ilex. Tutaj Storm. No to o Stormach to widziałem, widziałem, bo mieliśmy jakieś gumy w Plecionie, jak pracowałem. K T H oczywiście. Małe gumy. Duże gumy. Ja pierniczę. Gumy na sztuki. Jakiś nie wiem co to jest. Daiwa. Kejtechy. To jest śmieszne. Widziałeś, Marcin? Zobacz, podchodzisz sobie, Marcin, do gumy i sobie bierzesz. Pół. Cyk, cyk, cyk. Mierz, mierzasz i wyciągasz.
Co to są za gumy? Ale to nie są, to nie są fajne gumy.
Ale klasyka.
Klasyka, no tak.
Stary, ja od tego zaczynałem. Twisterek i jazda.
Follow me.
Follow me.
Follow me.
Lanker City, ale zaraz do tego dojdziemy. Okej, tutaj jakieś dziwne rzeczy spławikowe. Co to jest?
Blaszki jakieś bardzo ciekawe. Nie pokazuj tego, co ty? Świat nie może wiedzieć.
Ta, świat może wiedzieć, świat może być. Już nie jesteśmy, mordyczku, za komuny.
Gatekeeper.
Jakieś takie wynalazki, zobaczcie.
Ja nawet nie wiem, co to jest, widzowie. No ale to wiadomo, no nie będziemy wszystkiego znać, no nie da się wszystkiego znać. Woblerki jakieś takie też, nie wiem, chyba bardziej takie ala sandaczowe woblery. Tak obstawiam. Oj, zabłądziłem. Tutaj już jest yy, wędkarstwo morskie, więc to mnie nie interesuje. Dobra, wchodzimy do kolejnej. Mm, Bass Assassiny. Relaksiki. Westina jakaś znowu oferta jakichś takich wahadłówek. To chyba bardziej takie trociowe tematy są. Tutaj jakieś kolejne gumy. Także grubo, grubo, grubo. Echosondy. Ale mamy też i Lanker City. Więc tutaj jeżeli chodzi o jakieś jaskółki wszelkiego rodzaju, to wszystko to mamy, ale to też jest w Polsce. Jakoś nad tym się nie jaram. Małe pikszady. Tutaj jakieś inne dziwne gumy. pięć euro, które kosztują. Takie jaskółeczki. O. Dziwne jakieś stworzonka żyjące w wodzie. Ostro, ostro. Proszę bardzo, Mikado, kolejne Mikado, więc ogólnie w... Mówię, no ja jestem z... w ogóle stary, tutaj jest wszędzie Mikado. Drugi sklep i jest bardzo dużo tego Mikado, to jest niesamowite. Ciekawy jestem, czy na to łowią. Jak myślisz, Marcin?
Na co łowią?
Na Mikado.
Łowią. Myślę, że łowią, no.
Myślisz? Myślisz, że łowią? Bo teraz tutaj znowu mam jaskółki od Mikado, Sajry. Tutaj plecioneczki. Nie no, kozak. Powiem wam, kozak. Jestem mega zajarany tym wszystkim. Bo to jest, kurde, niesamowite. Chatterbaity jakieś tutaj? To są chatterbaity? Co to jest? Tak, to są chatterbaity. dziesięć euro. Kanibalki. O, takie coś powinniśmy mieć, Rafał. Takie powinniśmy mieć przynęty. Zobacz. Do trollingu. Ale weź tym człowieku, nawet, nawet jeżeli... Ile to waży w ogóle?
Z trzysta.
czterysta dwadzieścia gram. czterysta dwadzieścia gram.
I pomyślcie sobie, widzowie, że takim czymś trzeba rzucać czasami. Ja oczywiście nie rzucam takimi rzeczami, bo nie mam po prostu takiego sprzętu. Ale tu są rzeczy. No to jest pełny taki casual. Casual, jeżeli chodzi, naprawdę można się ubrać w eleganckie yy, rzeczy, ale wędkarskie, czyli że wiecie, idziecie sobie miastem i taki casual styl, yy, nie wiem, idziecie sobie, o, na przykład w takiej kurteczce Patagonii. Możecie sobie wyjść i na miasto w takiej kurtce, i, i do znajomych pójść, i nawet w zimę do restauracji elegancko sobie ubieracie takie coś i jest petarda. A spotykacie sobie wędkarza naprzeciwko i on wie o tym, że jesteście wędkarzami. To jest fajne, a kto ma wiedzieć, ten wie. Nie byłem w lepszym sklepie i ciężko będzie pobić ten sklep, naprawdę ciężko będzie pobić ten sklep, bo to jest coś niesamowite. No zobaczcie, tu są ciuchy, wszędzie są ciuchy, tam są przynęty, tam są wędki, tam są kolejne przynęty, tam kolejne. No ostro, ostro. Widzowie, ja po prostu nie wiem. Nie wiem, co mam wziąć. Ja bym coś sobie wziął. Ja to chyba tyle sobie wezmę. Czyli czapeczkę oraz gumeczki do werta. Zobacz, stary, jakie gumy biorę.
F- Przyjemne.
Wielkie blachy. Kusamo. To się zdarzało już w polskich sklepach widzieć. No ale tutaj ta oferta jest znacznie bardziej bogata. Po prostu woblery jakieś. Ja to powiem wam tak, widzowie. Z miłą chęcią pokazałbym wam cały ten sklep w ogóle powolutku, ale ja tutaj bym spędził pół dnia. I uwierzcie mi, że zaraz musimy po prostu spadać. Ja też muszę się skupić na swoich zakupach, bo tak z kamerą chodząc, to ja, ja pół dnia tu spędzę. I po prostu najzwyczajniej w świecie nie jestem wam wszystkiego w stanie pokazać. Ulala. Ulala. Rapalki. Pikrzadziki. Tak jest. Ja to jakiegoś coś liznę sobie.
Nie ma tego jerka, tego co ja mam. Jest. Puja. Ten.
To jest jak w Polsce.
A ja takiego mam.
To no, nawet nie znałem takiego.
No.
Ja takiego mam też.
Real Root. Real.
Nie wiem, to tato nie mogę.
Mikado. Pyk, pyk, pyk. Fiku, miku.
No.
Mam takiego ze sobą.
Brać salta? Pamiętasz to?
Zalt, no.
Zalty, calt.
No, no ale to tak. Może i tak się to wymawia.
Są, ty.
Co?
Tylko że to jest sinking.
A co są? Co są?
No to jest ten kolor, o którym ty mówiłeś, że taki zajebisty.
No tak, no to pokazałem ci przed chwilą.
I to chyba jest ze starej produkcji, bo nie jestem blisko jeszcze.
Ale pokazałeś mniejszy, a ten jest większy.
Nie, dwunastkę pokazałem.
Tak?
O, mam duży.
No, no, a to jest trzynaście i pół.
A, bo to... Okej. Czyli to jest w nowym rozmiarze, w nowym rozmiarze.
Ten jest płonący.
O, proszę bardzo, Mikado tutaj mamy. Wszystkie tutaj mamy. M F T Roache, ale to jest. Sicario. Savage'a. No dobra, ja to bym... O, Perczyk!
No nie widziałeś?
Perczyk! W Polsce już nie ma ogólnie.
Wiem. Padło.
Oni chyba z dystrybucji się wycofali na Polskę.
Splajtowali.
A, splajtowali?
Nie wiem, żartuję.
A. <laughs>
Ja już swoją złapałam. No.
Oj, tak.
Proszę.
O!
Daj sobie fotę zrobię.
Dawaj mi na ten, na miniaturę będę miał.
Taka będzie.
Elegancko. Dużo tematów, dużo tematów, naprawdę dużo tematów. Szukam gum Gator. Gator. Patrz, gumy Trapera nawet są. Nawet nie wiedziałem, że Trapper ma gumy.
Wszystko jest.
Jakieś paproszki. O, Mikado Real, Real Fish. Potrzebuję jakichś takich fajnych gum, poszukuję szczupakowych, tak żeby sobie kupić po prostu tylko i wyłącznie yy, dla zajawy. Oczywiście jakbym złowił na to rybę, to będzie zajebiście, ale fish huntery, zobaczcie, fish huntery wszystkie tutaj są, każdego rodzaju, każdy kolor, także wszystko to jest, ale widzę, że nie ma dużych fish hunterów. Widzę, że nie ma dużych fish hunterów. Yy, tych piętnastek są tutaj te jedenastki, czy tam dwunastki, a piętnastek nie ma. Okej. Plecionki są. Uuu. Zobaczcie, jaki wobler wielki.
Ale wopka znalazłem. Czekajcie, wam pokażę.
Вот, видишь? Но она, блин, ну я не знаю, она как, она как соль, блин.
Bierz do trola.
Trolujemy?
Albo grubo, albo wcale.
O! O.
Wielki.
Ty, bardzo dużo Mikado, co?
Bardzo dużo Mikado, stary, bardzo dużo.
Bardzo dużo Mikado.
Idę zobaczyć jeszcze z drugiej strony. To to mamy.
восемь девяносто.
Tak, Mikado dominuje. Naprawdę Mikado dominuje w tym sklepie. Co mnie bardzo zdziwiło, że polska firma jednak jest na po prostu... A, tutaj to nas... Co tutaj mamy? Jest po prostu tak daleko, no bo jesteśmy w Estonii. No i jednak te Mikado jest rozpoznawalne.
No fish meal content.
Jakieś pudełka, nie pudełka, zobaczcie, wszystko jest, wszystko jest. Kto co chce, federek, tutaj, krzesełka, jakieś takie duperelki, silniki zaburtowe, o, cyk, torby. Dobra, to nie jest mój dział, ten dział mnie nie interesuje, ale, o, tutaj są jeszcze jakieś takie większe gumy, to jest dział morski, ale czasami na dziale morskim zdarzają się jakieś takie przynęty, których też ja mogę użyć. Ale nie tym razem. Nie tym razem. Ostro. Jakbym takiego grubasa złowił, to bym z nim pływał. Ojejku, no dobra, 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 cyk, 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 fiku, miku. No i tak właśnie wygląda sklep. Dobra, Marcin, czy ty widziałeś jakieś takie gumy takie tutejsze?
Widziałem, tu są.
Gdzie? No to widziałem je, ale chyba nie...
Nie są jakieś specjalne.
Wygląda jak pikszat, ale dotykałem go, bo wyjąłem sobie i takie twarde są.
Jak Picshot, no.
Ale może po prostu zaraz sobie wezmę po prostu jedną sztukę, wiesz.
Na testa?
Tak o, no, żeby sobie kupić. A widzisz jeszcze jakieś gejtory, nie gejtory?
Nie, nie ma tu nic takiego. Ale patrz to.
Piks. Co masz ciekawego? Co to?
I coś ichniejszego chyba.
A to jest jakaś mucha.
No.
Nawet nie wiem, jakby się tym łowić. Handmade.
Chyba na spinning normalnie.
Nie no, normalnie, tak. Pa, jaki wariat w ogóle, co to jest?
Nie wiem, to na morze chyba coś, wiesz?
Nie, morski dział jest tam dalej, o tam, tam.
Nie.
Jakie śmieszne. Ty, jak Bellona?
No.
Jak Bellona, no. Obrotóweczki Vibrax.
No i obrotówy Mikado. Obrotówy Mikado mam. Nie ma jakichś fajnych gum. Więc idę wziąć tamtą gumę za pięć pięćdziesiąt euro. Nie ma nic takiego.
No dlatego pojedziemy do Finlandii.
Tak, tam się zatrzymamy, tam będzie.
Także widzowie, kolej dalej odpalamy Finlandię w takim razie. No to zobaczymy. Zobaczymy, co tam w Finlandii. Mam nadzieję, że sobie coś po prostu kupię w tej Finlandii.
No i co, Antek, ty wiesz?
Także Estonia zaliczona, sklep wędkarski zaliczony. Teraz czas na pit stop w Finlandii. Zaraz skakujemy na prom i let's go Laponia. Let's go Laponia. Grube pajki mają brać. Czy będą brać? Zobaczymy. Ale tutaj towarzysz. Co tam patrzysz?
Z tego kasta pokażę otrzymałem.
Idę. Idę. Jakaś kozak wędka wpadła w oko. Tutaj ziomalowi. Co to?
Poison Adrena. Słyszałeś?
No Shimano.
No.
No leciutka jest. Miałem ją.
To.
Na, na sklepie miałem ją, jak pracowałem.
Tak?
No. W sensie ja nią nie łowiłem, ale była. Jest bardzo lekka. I do tego jakiś B F S i jazda.
Tak.
To co to jest?
No, o człowieku.
Shimano Poison Adrena.
Pokaż. O no.
To jest bardzo popularny model Shimano, no.
Leciutka, co? Tak, bardzo popularny i bardzo często biorą sobie ludzie do tego, yy, jak się nazywa taki lekki multiplikator do tego B F S?
Yy, Calcutta B F C, nie?
Nie, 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 to Shimano.
Nie?
Shimano. Yy,
Aldebaran?
Aldebaran może być.
Aldebaran, brawo.
No, może być Aldebaran.
Aldebaran. I jeszcze jest jeszcze jeden, jest Aldebaran i jeszcze jakiś jest.
Skorpion może być.
Nie, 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 tego nie miałem.
Nie wiem, nie wiem.
Ale Aldebarana brał. Miałem takiego głuchoniemego klienta kiedyś. I on do mnie podchodził i sobie z nim próbowałem rozmawiać.
No to jest pod takie właśnie pod woblerki.
I bardzo lubiłem z nim, bo był normalnym klientem.
No, pod Twitcha, pod Twitcha z To jeszcze półtora
No.
I dużo siana zawsze zostawił.
spot.
Także dobry klient, ale było, minęło. Dobra. Kończymy. Widzimy się w Finlandii. Yo!